No ale to chyba mi nic nie daje. O, rośnie temperatura. Ej, co ty tu robisz? Co ten przytulasek tu robi? Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Subnautica. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku co trochę sobie tutaj poprzerabialiśmy. Eee, dorobiłem kilka akwariów tu na dole. Czekajcie, to już było. To też już było. To też już było. A, bo ja do góry wyszedłem, kurde. No to jest właśnie to, też pokazywałem to w poprzednim odcineczku tutaj, żeby schodzić po tej drabince, to trzeba tak, kurde, idealnie wcelować się. E, tutaj wykluwają nam się wę... Nie, nie węże. Co to kurde się tu wykluwa? A, tu się wykluwają przytulasek, jakieś jajo i jeszcze jakieś jajo, nie wiem co to jest. E, pisaliście mi, że to może być ten rekin, ten taki lepszy, ten taki większy rekin. E, możliwe, bardzo możliwe. Będę musiał znaleźć jeszcze jedno takie jajo. Tutaj się wykluwają prawdopodobnie te, te ci goście, te, te bobry takie, co kulki robią, e, gazowe. A tutaj węże te, co z grzybów wyłażą. E, będę musiał jeszcze tutaj posadzić tylko jakieś roślinki, ale to, e, to może sobie później zrobię po prostu. O, patrzcie, przytulasek se płynie. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie ulepszenia wszystkie, żeby być przygotowanym do, do wypłynięcia w długą, długą podróż. Więc y, idę do cyklopa, zobaczymy sobie, y, co ja potrzebuję i jakie ulepszenia jeszcze mogę zrobić. Będziemy musieli przepakować chyba wszystkie materiały tutaj do cyklopa z bazy, bo prawdopodobnie do bazy już nie wrócimy. A jak wrócimy, no to po prostu sobie będę mógł wtedy przenieść, ale fajnie by było jednak e, te materiały mieć cały czas e, przy sobie. Chip komputerowy i magnetyt, no to to sobie zrobimy. Tego nie potrzebuję. No dobra, no to taki sonar musimy zrobić. I druga sprawa, będę musiał zobaczyć sobie, yy, czy mam jeszcze jakieś ulepszenia do prawna. A na ile my tu, na jaką głębokość my tu możemy wpływać?
Na tysiąc trzysta. Czy my nie powinniśmy głębiej wpływać? No nie, popatrzcie, my potrzebujemy jakiś kijanit, czyli musimy do lawowego biomu wpłynąć. No to ciekawe. A ja kurde nie wiem, gdzie taki lawowy biom jest. Hmm. No dobra, więc sonar sobie zrobimy. To to się nam bardzo, bardzo przyda, aczkolwiek no... Cyklopem nawet jak coś zobaczę, to i tak chyba nie ucieknę. Bo cyklop jest zbyt duży i zbyt wolny. Ale wiecie, no to on mi zawsze pomoże, będę z daleka widział lewiatany, jeśli wiecie, jeśli będą jakieś, nie? Więc to nam pomoże. Sprawdźmy teraz, i to chyba w bazie mogę robić, e, ulepszenia do prawna. E, wiecie co, może ja wypłynę tym prawnem, żeby mieć go bliżej. A, tak nie wejdę. Dobra, niech stoi. E, a my sprawdzimy sobie wszystkie ulepszenia tutaj. No ale ja mam tylko moduł głębokościowy kombinezonu prawny. I co teraz? A nie, czekajcie, bo to jest ulepszenie.
Seek fluid intake.
Yy, nie tutaj. Źle patrzę, źle patrzę, źle patrzę, źle patrzę. Tutaj. Eee, reaktor termalny. Ładuje ogniwa przy źródłach wysokiej e, temperatury. Nie kumuluje się. Kianit potrzebujemy, więc tego nie zrobimy. Moduł ulepszenia skoku prawny. I to moglibyśmy sobie prawdopodobnie zrobić, o ile mam rudę niklu. Dwie rudy niklu, siarka jakaś, lit. Yy, już nie pamiętam, co ja tam potrzebowałem. No niestety. Nie mam rudy niklu. A gdzieś skąd się brało rudę niklu? Chyba już wiem, gdzie się brało rudę niklu. Szkoda, bo strasznie dużo czasu będziemy musieli poświęcić na to, żeby zgarnąć materiały. No dobra, no oprócz tego to, to ten. To nie mamy nic yy, do zrobienia. Czyli musimy moduł skoku zrobić. No szkoda, kurde, że tego jednego niklu nie mam, bo tak to bym miał prawdopodobnie wszystko. Czy ja mam siarki? No zobaczcie, mam trzy siareczki idealnie. No i mam tylko jedną rudę niklu. No dobra, słuchajcie, wiecie co? To polecę szybko, znajdę nikiel e, i ten. I ulepszymy sobie tego prawna. Przygotujemy sobie to już wszystko. Swoją drogą i tak, i tak e, fajnie by było tam polecieć, bo...
All systems online.
Bo może byśmy sobie zeskanowali co nieco. Kraba ośmiornicę co prawda już skanowałem, ale tam jest, y, tam gdzie siarkę można znaleźć, tam są te, te takie dziwne yy, rybki takie dziwne. No, zeskanujemy sobie to przy okazji, czegoś się może dowiemy.
A może przy okazji bym spróbował tego lewiatana tam yy, przeskanować? Też by to nie było głupie, tylko pytanie, czy ja mam... No właśnie, ja nie mam żadnych rzeczy, czekajcie. Słuchajcie, i krabowęże nam się wykluły, a przy okazji jak tam idziemy, to ja mam tu, o, cztery nasionka grzybów, akurat cztery nasionka tam będę mógł zmieścić. Eee, schodzimy na dół, o i zobaczcie, jakie małe krabowęże mamy. Użyj donicy, posadźmy grzyby. No i niech im rosną grzybki. No i super, no i mamy krabowęże. E, a czy coś jeszcze się wykluło? Bo ja to przecież w miarę równo wyrzucałem. To się jeszcze nie wykluło. I tu raczej też się nic nie wykluło, bo to było najpóźniej wsadzone. Dobra. W każdym razie, słuchajcie, baterię powymieniałem. Wezmę sobie jakieś jedzonko może zapasowe, jakieś picie, no i płyniemy tam. Spróbujemy zeskanować tego lewiatana, zgarniemy sobie nikiel i zrobimy sobie ulepszenia. Jeszcze ewentualnie mógłbym płetwy zrobić, ale wiecie co, raczej kurde ja tam dużo pływać tak nie będę. Aczkolwiek w sumie nie wiem, kurde, może byś warto było te płetwy zrobić? Czekajcie, jak to się robi te płetwy? Tu są płetwy. Płetwy ładujące, polianilina i zestaw elektryczny. I to ja to mogę zrobić, ja to chyba zrobię sobie. Ja, ja, tak, ja sobie to zrobię. O, jajo gazonata odkryto. To tak jak mówiłem, no, no to tak jak mówiłem, no to są te, te, te gazowe takie e, dziady. Ciekawy jestem, czy, czy one będą robić ga- kul, kul, kulki gazowe, ale raczej szczerze mówiąc wątpię. Trochę szkoda, no ale trudno. No dobra, no nic, no chyba jestem gotowy. No co ja tam muszę przygotować sobie, kurde, żeby zgarnąć sobie rudę niklu? Chyba nic, nie? Dobra, teraz w którą stronę się to płynęło? Jajo królimanty? Co to kurde jest królimanta? Jakieś jajo się wykluło, ale co to jest królimanta? Królimanta. Co to może być królimanta? Hm. Ciekawe. I w ogóle ciekawy jestem, czy moglibyśmy unieruchomić Warpera i go zeskanować. Czy coś by nam to dało? Dobra, więc ja tego dziada jeszcze chciałbym zeskanować. One nie są chyba agresywne. Miejmy nadzieję. Duchomanta. Duchomanta. To ciekawe, kurde, co to są te królimanty.
Ciekawe. Pójdziemy do bazy, wróci, wrócimy do bazy, to, to, to się dowiemy. Poszukam trochę niklu, a potem pójdziemy, spróbujemy zeskanować tego lewiatana. Dobra. E, jedną rudę niklu znalazłem, to w zupełności wystarczy, przynajmniej na razie. Kurde, ja nie chciałbym być zbyt daleko od Seamotha, ale nie chciałbym być też zbyt blisko Seamotha, żeby mi, kurde, ten lewiatan e, tego Seamotha nie zeżarł, nie? Aczkolwiek to jest, e, jak on się nazywał? Ten, ten Ghost Lewiatan. On, z tego co wiem, to on nie chwytał Seamotha, aczkolwiek jak ja wypłynąłem do, poza mapę, to... to on mi zniszczył szybko Seamotha, więc może nie miał okazji w ogóle chwycić. Aczkolwiek on nie ma takich szczęk, jak miał e, Reaper Lewiatan, nie? Czekajcie, kurde, ja podpłynę sobie bliżej jednak. Co jest, kurde, z tym Lewiatanem? No tu jestem, halo! Halo, panie Lewiatan! He? Czemu go nie trafiłem? O, wkurzył się. Młody lewiatan widmowy. Dobra, uciekam. To niezły młody lewiatan. Ale to, to właśnie też jest y, dobry znak, że wiecie, że y, ten osobnik tutaj właśnie został wykluty przez obcych, nie? W tej, w tej, w tej, w tej, w tych ich y, laboratorium. Co tam było trzysta chyba czternaście tych lewiatanów i jeden, o kurde, jeden, y, jeden uciekł, nie znaleźli go, nie? To to jest właśnie ten. Ej, kurde. Seamoth, dawaj, dawaj, dawaj! O ja pierdzielę. Tak daleko jeszcze nigdy nie wypłynął. Ulala. Mogło się to kurde fatalnie skończyć. Naprawdę się to mogło fatalnie skończyć. Dobra, czy my mamy jeszcze coś do sprawdzenia? W Warpera, ej, Warpera może byśmy spróbowali sobie jeszcze yy, ogarnąć. Ja może naprawię szybciutko tego. A. A. A co ja zrobiłem z, z tym do naprawiania dziadem?
Hm, to ciekawe. Dobra, no, czyli kurde, no nie mamy tutaj za bardzo pola do popisu. Nie możemy dać się trafić. No okej. Ja bym chciał spróbować yy, zlokalizować najpierw warpera jakiegoś. Nie jestem pewny, czy to jest dobre... O! Czy to jest dobre miejsce, żeby to, to, to robić. No ale spróbujmy, co mi tam. Najgorsze, jak on się będzie mógł wyteleportować stąd, nie? Przestrzeniak, proszę bardzo. No, wiedziałem, kurde, wiedziałem. Kurde, wiedziałem. osiemdziesiąt procent mieliśmy skanowania i się steleportował gdzieś. Oj, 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 no to trudno. Aj, aj, aj. O, wrócił. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, mamy to. Ucieczka. W takim razie wracamy do bazy. Ja sobie może przepatrzę wszystkie te notatki. Jeśli, jeśli znajdę coś ciekawego, to wam powiem, co, co tam ciekawego znalazłem. E, bo zeskanowaliśmy Duchomantę, e, Lewiatana, no i tego Warpera. To, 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 to może się czegoś dowiemy. No może się czegoś dowiemy. No jeszcze tylko chyba cesarski Lewiatan nam został do zeskanowania. A ja nie wiem, czy ja w ogóle widziałem cesarskiego Lewiatana kiedyś. Pojęcia, słuchajcie, nie mam. Chyba że na Lost River to był los, yy, cesarski Lewiatan. Tam też będziemy musieli sobie popływać trochę może na tym Lost River. O, rekin pancerny się wykluł. Kurde, i mam nadzieję, że on mi nie zje tej... Yy... Królikomanty? Co to kurde było? Kró król, królimanta? Dobra, w takim razie sprawdźmy te, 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 to akwarium. Wejdź. Nie, nie wejdź. Zejdź. Zejdź. To było tutaj. O kurde, ej. Czekajcie, i to będzie takie małe? Czy to będzie większe? Ej, bo ja nie jestem pewny, czy ja w ogóle gdzieś coś takiego widziałem.
Królimanta. Ja nie mogę tego zeskanować, więc wygląda na to, że już to skanowałem kiedyś. No i rekin przeklęty, których nie lubię bardzo, tych rekinów. Dobra, no to przytulaska weźmiemy. No na razie tą królimantę zostawimy. Wydaje mi się, że one nie będą się atakowały, aczkolwiek no tego pewny nie jestem. Eee... No i wypuścimy tutaj tego dziada. Niech sobie pływa z kolegą. Gdziekolwiek on jest. Zajmiemy się teraz tym ulepszeniem. Czekajcie, tylko gdzie ja ten nikiel zostawiłem teraz? To się jeszcze może przydać, żeby zrobić te płetwy. Zaraz sobie też to zrobimy. Tu mamy nikiel, trzy, trzy siarki. Co tam jeszcze było trzeba? Dobra, no to to mamy. Zaraz sobie to przetestujemy. Zrobię sobie jeszcze tylko to ulepszenie do płetw. Bo w sumie czemu nie? O, przytulasek. No, czekajcie, pobawmy się z nim. O. To jest chyba ten nowy przytulasek. Ciekawe, gdzie jest ten drugi. Ciężka sprawa z tymi przytulaskami. No ale dobra, niech sobie żyją. No i dobra. No i mamy płetwy ładujące. Od teraz jak będziemy pływać i będziemy trzymać coś w ręce, no to będzie nam się to ładować. Możemy w sumie sprawdzić, jak to wygląda. Moc pięćdziesiąt trzy procent, zobaczcie, mamy w karabinie. I teraz jak pływamy... O, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. No nieźle. A ciekawe, czy jakbyśmy na przykład Sea Glide'a użyli, czy on będzie tracił moc? No nie, no na pewno będzie tracił moc. Ej, nie, ładuje się, patrzcie. No, ładuje się, ale kurde jaja. Dobra. Auć. Eee, gdzie tu są te ulepszenia? Nie pojemnik. A, tu są konsola ulepszeń, dobra. Ja nie mam żadnych ulepszeń do tego. Moduł skoku prawny. Nie mam żadnych ulepszeń? Czekajcie, jakie ja jeszcze ulepszenia mam do, do tego, do prawna? Baw się z rybą? O! No cześć. O, piąteczkę mi przybił, no super, dzięki. Reaktor termalny, tego nie zrobimy. Moduł głębokościowy, no takie coś by też przydało się zrobić, nie? No i oprócz tego tyle. No tu mamy ramiona, czyli moduł głębokościowy jeszcze by się przydało zrobić. Sztabka plastali i trzy rudy niklu. No i oczywiście, kurde, rudy niklu to ja nie mam. I co teraz?
I teraz najgorsze jest to, że w cyklopie tego nie, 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 nie będę miał w cyklopie takiego fabrykatora chyba. Chociaż sprawdzę. No bo tak to byśmy się spakowali, bo i tak tam będę leciał. A kombinezonem bym mógł sobie zbić taką dużą skałkę niklu. I wtedy bym sobie mógł zrobić takie ulepszenie. Eee, no ale wiecie, w cyklopie tego chyba nie zrobię. Bo tutaj mamy ulepszenia tylko do cyklopa chyba. No. Kurde, to bardzo niedobrze. Szkoda, że sobie wcześniej tego nie sprawdziłem, bo bym sobie nazbierał troszeczkę więcej tego niklu, a tak to wziąłem tylko jedną rud- yy, bryłkę i, i, i uciekłem. No dobra, ale przetestujmy ten moduł skoku, jak to działa. Co to kurde jest? Nie mogę tego wybrać na pasku. No tu normalnie ten, tu normalnie sobie lecę do góry, nie? A o co chodzi z tym skokiem? Ja wcześniej skakać nie mogłem? Nie no, to jest... Czekajcie, to jest ten skok? O co chodzi z tym skokiem? Pionowy ciąg. A jak to wyłączymy? No i dobra, chyba niżej skaczę, nie? Dobra, po prostu chyba szybciej do góry płynę. W życiu bym nie wypłynął do góry, zobaczcie, tak yy, wcześniej, nie? No dobra, ma to sens. To mi pomoże, to mi bardzo pomoże, słuchajcie, w eksplorowaniu jaskiń. Aczkolwiek no ramię wspinaczkowe też by siadło, ale niestety no nie znaleźliśmy schematu. Więc trudno. Dobra, zaparkujmy w takim razie cyklopa... Y, prawna do cyklopa. No, przytulasek tam też był. Ciekawe, czy go wciągnęliśmy tutaj, kurde.
Mam nadzieję, że nie. No nie ma go. No jak ty tak będziesz przy tym cyklopie latał, to znowu cię przejadę, nie? Dobra. Ale oprócz tego, słuchajcie, że przygotujemy sobie jeszcze... No ja ten moduł głębokościowy zrobię sobie później. Przygotuję sobie to na następny odcineczek już. E, ale oprócz tego, że właśnie mamy do zrobienia e, ulepszenia, dobrze by było dobudować tutaj jeszcze... O kurde, jakie to jest duże. Ale to jest zewnętrzne, to, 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 to i tak to nas nie ratuje. O, coś takiego byśmy sobie zrobili. Tutaj. No już drugiej takiej nie zmieszczę, więc e, zrobimy sobie eleganckie doniczki tutaj. Cyk. I cyk. Myślę, że to wystarczy, słuchajcie. Mamy tutaj... A, wiecie co, jeszcze jedną. O kurde. O, dobra. Dam radę to zrobić. Będę musiał tytanu sobie troszeczkę przynieść, sobie to dobuduję. E, tu sobie posadzimy bulbowe drzewa. W tych donicach sobie może latarniowe sobie posadzimy. To możemy zamknąć. To akwarium to takie trochę o kant kuli jest. Ładowarka ogniw, żeby ładować ogniwa ogniwami. E, też może być. Też może być, czemu nie? E, ładowarka baterii by mi się tutaj przydała, aczkolwiek ja chyba wezmę dużo, dużo, dużo baterii po prostu z bazy, poładuję sobie i wezmę mm, baterię z bazy, więc to by było. Co jeszcze oprócz tego mam tu wybudować? Czekajcie, ja idę po tytan, ja sobie to wybuduję, a potem pomyślimy jeszcze, co byśmy mogli wybudować. Ewentualnie dajcie znać w komentarzach, jeśli czegoś mi będzie brakowało, to ja sobie to na następny odcineczek przygotuję. No i chyba będziemy płynąć tam, no. Chyba będziemy tam już płynąć. Aczkolwiek fajnie by było może jeszcze przed tym ten biom lawowy odwiedzić. Aczkolwiek ja nie jestem pewny, czy to przypadkiem nie jest właśnie tam, gdzie my płyniemy. Ten biom lawowy. Ale tego też pewny nie jestem. Dobra. O kurde. Tu posadzimy sobie bulbowe, tu sobie posadzimy bulbowe. O. A w tych dwóch donicach latarniowe sobie posadzimy. No dobra. Mamy posadzone, niech sobie rośnie, super. Yy, tytan schowam. Już trzeba będzie powoli zacząć przenosić wszystkie te materiały do, do cyklopa. Yy, będziemy musieli zrobić jeszcze ulepszenie, ale ja sobie to przygotuję yy, poza odcineczkiem. Jeszcze sobie sprawdzę, co potrzebuję na ulepszenie tego ulepszenia. W sensie ulepszenie tego modułu w zasadzie, tak to powinienem powiedzieć. Mm, bo to mamy tu i mamy głębokościowy drugi. Ajajaj, czyli będziemy potrzebowali kyjanit, um, czyli musimy na ten biom lawowy się udać.
No dobrze, ale mi się nadal wydaje, że biom lawowy będziemy mieli po drodze właśnie do tego laboratorium obcych. Tak mi się wydaje, kurde, no tak mi się wydaje. Nie jestem pewny. Ewentualnie możemy sprawdzić, wiecie, jedną rzecz. A może najpierw naprawię tego Seamota. Dobra, więc moglibyśmy sprawdzić, słuchajcie, tutaj na dole, bo tutaj buchały takie gejzery. Kurde, tytan leży. Skąd się ten tytan tu wziął? Tutaj buchały takie gejzery, nie? No, ale to chyba mi nic nie daje. O, rośnie temperatura. Ej, co ty tu robisz? Co ten przytulasek tu robi? I on za mną podąża, czy co? Uciekamy stąd, czekajcie. Kurde, i przytulasek mi tu przyleciał. O, jest, leci. I on chyba podąża za mną, a ja ten, jakim cudem? Ja się dziwię, co on tak, kurde... A, zobaczcie, to jest nakaż przestać podążać. A ja myślałem, że tam było napisane nakaż podążać. No dobra, już nie podąża za nami w takim razie. Ciekawe, gdzie jest drugi przytulasek. Dobra, rozejrzyjmy się tam jeszcze raz, ale wydaje mi się, że to nie o to chodzi. Wydaje mi się, że to nie o to chodzi, niestety. No i tutaj by pewnie można było ten zrobić. Yy... Reaktor termalny, nie? Czy mi nie będzie za gorąco tutaj? Może być, patrzcie. dziewięćdziesiąt stopni. Czy Seamot nam się rozpuści? O! Chyba ta rybka nie przeżyła tego ataku. Nie, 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 ale to nie, to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. To, że tutaj są jakieś gejzerki, to... Ała. To to nic nam nie daje, nie? Chyba że... Nie, no nic nam to nie daje. Dobra, no to to na pewno nie o to chodzi. To na pewno nie o to chodzi. Ciekawy jestem w ogóle, jaką temperaturę Seamot jest w stanie wytrzymać. No dobra. W takim razie biomy lawowe prawdopodobnie są na głębszych... Yy... No głębiej, głębiej są. Więc tam będziemy musieli pewnie yy, prawnem wejść yy, albo cyklopem podpłynąć, więc yy, no tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest yy, tam, gdzie chcemy płynąć, aczkolwiek no tego pewny nie jestem. Tego pewny nie jestem. Ja sobie zrobię to, to pierwsze ulepszenie do prawna, wydaje mi się, że to na razie wystarczy. Ehm, no ale to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!